Zasuwamy, ja wiem już, że będę miał opóźnienie, ale powinno być parę minut. A w radiu klasyk, posłuchajcie.
Yo, I told you, you can't touch this. Why you standing there, man? You can't touch this. Yo, sound the bell. School is in, sucker. You can't touch this. Give me a song, a rhythm, making them sweat. That's what I'm giving them now. They know. They talk about the hammer, you're talking about a show that's hyped and tight.
No i tak, czwarta
Skręć w prawo na rozwidleniu.
pięćdziesiąt. Startujemy na kolejną przygodę, gdzie <laughs> zobaczycie na miejscu. Na pewno będzie fajnie i miłe spotkanie. I tak, ja już dotarłem do celu. Dwie godzinki drogi. Jestem. A zgadnijcie, gdzie jestem. Poznajecie tego pana. I tutaj przygotowana pompa do rozbiórki. Wczorajsze fanty z magnesu. Miedziuszka, zielone wiaderko i ten pan.
No, witam was serdecznie, hejka, siemka. Fajnie, że mnie tu, Krystian, odwiedziłeś, super. Dzięki, cieszę się bardzo. No co, wyruszamy w plener za niedługo. Spodziewajcie się tych kolejnych odcinków. <laughs>
Lecimy. No i doszliśmy <laughs> do flamingowego drzewa. Słuchać, panowie tam pracują, ale to zobaczycie na filmie u Artura. Będę tak nagrywał, żeby było zainteresowanie, żeby było warto zobaczyć dwa filmy, czyli mój i Artura, żeby to jakoś było fajnie zrobione. Jest las, pozdrawiam, Wiola. Piękne miejsce. Tak mówiłem, co, co innego będzie u Artura, co innego u mnie. Ciekawe miejsce na grzyby. A tutaj proszę, Artur ryje. <laughs> Artur detektorysta. I słynna kartka.
Nie śmieć. Tu Artur już ma w woreczku, zebrał.
No coś słyszę, no ja ryję jak, ryję jak dzik.
Artur tu pracuje. No i fajnie, jest klimat. I o to w tym wszystkim chodzi. Miłe spotkanie. Potem lecimy na magnes. Zatem zapraszam do oglądania na film. No i pod flamingowym drzewem pierwsze znaleziska Artura. Śruba. Tutaj ktoś coś palił, przytopione. I styk. Miedziuszka bądź mosiądz. No pięknie. Przygoda z detektorystyką zaczęta. No więc tak. Wykopki pod flamingowym drzewem zakończone. Artur doskonale się spisał. Niewiele kopania, niewiele sygnałów. Było co było. Dzięki Arturowi, tak jak powtarzam, jest czysto. Trzeba to miejsce uszanować. Jest Artur w miejscu, gdzie spotykają się dwóch Arturów.
Jestem.
Jeden Artur z Kaniowa trąbia tutaj flaminga. Ja go tutaj nie spotkam, ale wiem, że może uda się spotkanie. Wiem, jestem pewien, że uda się spotkanie zorganizować później dzięki flamingowi. Także super zabawa. Tychy żwaków. Piękny las. Lecimy. My już na magnesie. Ze mną Łukasz z kanału Pogromca Złomu.
Witam.
Pozdrawiam serdecznie. Tam jest Artur z kanału Flaming Recycling i mój pierwszy fant na wyjeździe.
Hejka, siemka. I wchodła. No taki lekki, cienki złom. <laughs> To Łukasz Kaliber.
Zobaczycie na pewno na kanale
Trop dalej, trop dalej.
u, u Arturo, jak to było wyciągnięte.
Trafimy.
Ja będę nagrywał z innej perspektywy. Będzie zawsze ciekawiej.
Wymieni się.
Trzy magnesy, w sumie cztery. Jeden przypięty. Lecimy, zabawa trwa. No i tak, mnóstwo kapsli. Tam mój, tam mój fant
Dzień dobry.
Tutaj jest trasa rowerowa, można się ten zapoznać.
leży na brzegu. Tam znak flaminga. A jakbyście nie wiedzieli, gdzie jechać lub nie chcieli się zgubić, no to można zapoznać
Można się zapoznać.
Można w internecie zobaczyć filmiki na YouTubie.
się z takim znakiem. <laughs> Popatrzcie.
No.
Coś pięknego.
A no różne różności, nie?
Łukasz wytargał, walczymy z nim. Także super, takie fanty tylko, tylko na Śląsku.
Trochę się posprząta, nie? No, nie przyznamy się.
Mamy widzów.
No.
Super zabawa, naprawdę. Jest mega. Tak, znak wylądował na brzegu. Kolejna gruba akcja. Nie wiadomo, czy nie mamy karoserii od samochodu. Się śmiejemy od przyczepy. Ja teraz wyciągnąłem klucz do naszej bryki. Kapsle. Super zabawa. Naprawdę tego złomu tutaj sporo. Artur walczy z Łukaszem. Mega. Ludzie chodzą, oglądają, co my tutaj robimy. Super. Naprawdę. Fanty pierwsza klasa. Akcja trwa. Podejrzenia się potwierdzają. Przed chwilą Łukasz wyciągnął wyciągnął bryloczek kluczykiem do Opla, że śmiejemy się, że całe auto zak w rzece leży. <laughs>
I zobaczymy, co z tego będzie. Dajemy tu najdłuższą pierw. Nie zje. Nie zjedzie, nie ucieknie. Przybywa. Na wadze.
dziesięć kilo.
dziesięć kilo już jest, Łukasz mówi.
Dyszka rośnie.
Wykładamy.
Prawie piętnaście.
Już piętnaście, tak? Prawie.
Prawie piętnaście.
No, nam się to nie rozjechało. Cyk.
osiemnaście.
osiemnaście. Pręcik zbrojeniowy dokładamy. Czyżby dwadzieścia już było? Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Teraz pyknie.
No i ten element. Pyknie.
dwadzieścia dwa i pół.
Czyli co? dwadzieścia dwa i pół kilograma. Fajnie. Cieszę się bardzo. I co? I tutaj złomik od Krystiana. No to też sporo waży. Ten płaskowniczek. Pyk. cztery dwadzieścia już, patrz. cztery czterdzieści. sześć trzydzieści, no i można jeszcze plus te, te wiadro kapsli. siedem kilo jak nic. Także siedem kilo u Krystiana. Także fajnie, fajnie posprzątane. I teraz czas na złom od Łukasza. Cyk.
No. Łukasza, także, także fajnie. Czyli w sumie ile napadło? Hmm, ja miałem dwadzieścia dwa, Krystian?
siedem?
siedem.
siedem i ty?
jedenaście.
jedenaście. osiem.
O, czyli kurwa tyle, nie? Eee, czterdzieści kilo w sumie.
No, dobrze.
Liczy się zabawa.
O, czyli w sumie czterdzieści kilogramów wpadło.
Liczy się zabawa.
Także panowie, oczywiście wielkie dzięki za spotkanie. Dzięki, dzięki Krystian.
Wzajemnie.
Dzięki Łukasz.
Dzięki, Łukasz.
Fajna zabawa.
No i podsumowanie, jak widzieliście, Flaming zrobił. Jeszcze będzie teraz od Łukasza. A tutaj macie znak,
Ty kapsel wsypię wszystko do innego, nie?
Tak.
Ty chcesz sobie widelec zostawić na pamiątkę.
którą drogą nie iść. Nie, dziękuję. Czyli tak jak Flaming mówił, rejestracja. Zabawa zakończona.
Dobra.
Powoli będziemy się żegnać.
A to ten.
Ja oczywiście zapraszam Was do
To mów to zrobi. To jest selfie, to mów to zrobimy, nie?
kanału Pogromca Złomu, Flaming Recykling. Tak więc zabawa przednia.
Zrób tak.
Jest Artur, jest drugi Artur,
O. Artur dwóch.
Nadia, Emilka, przybija Żwika. Mój czas dobiegł końca. Były Tychy, teraz Kaniów.
Elegancko.
Ognisko widzieliście.
Pozdro z Kaniowa.
Pozdro z Kaniowo, Kaniów czysty zaje fajny.
Wegetariańskie kiełbasy były.
Było, było to co było, fajnie było. Moja przygoda dobiega końca. Dziękuję Flamingowi za to, że mnie tutaj podwiózł.
Nie ma problemu. Fajnie.
Do następnych razy. Mam nadzieję, że uda się.
Trzymaj się, Krystian. No dzięki za odwiedziny.
Z Flamingiem jeszcze będziemy się żegnać. Do następnych filmów.
Tak jest.
Jadąc do Flaminga, wschód słońca, słońca miałem za plecami. Teraz zachód słońca mam za plecami. Warto było poświęcić te dwie godzinki drogi, aby spotkać tak mega pozytywny, pozytywnych ludzi. Zapraszam na kanał Kaniów czysty jest zaje fajny. Do Artura. Mega pozytywny, naprawdę mega pozytywny człowiek. Załapałem się też u niego na unboxing paczki. Dziękuję wam, chłopaki, za wspólnie spędzony czas. Miło spotkać, porozmawiać. Jeszcze raz dziękuję. Link do ich kanału będzie w opisie. Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.